ThinkPad X jeden Carbon trzynastej generacji. Najlżejszy, najsmuklejszy i najlepiej wyposażony ultrabook biznesowy w historii marki Lenovo, a do tego absurdalnie drogi. Cześć! W dzisiejszej wideorecenzji zajmiemy się najnowszym, bo trzynastej generacji, ThinkPadem Carbon X jeden od Lenovo. To chyba najbardziej zaawansowany ultrabook biznesowy, jaki w tej chwili dostępny jest na rynku, więc warto wiedzieć, co potrafi. Oczywiście pełna tekstowa recenzja tego modelu z wszystkimi wynikami i analizą możliwości tego modelu znajdziecie na naszej techsetterowej stronie, więc zachęcam do klikania. Link oczywiście jest w opisie filmu, a ponadto pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału i lajkowaniu naszych materiałów. Trochę się wierzyć nie chce, że Carbon ma już trzynaście lat, bo to jest trzynasta generacja tego modelu i Lenovo najwyraźniej nadal ma pomysł na tą markę, nadal potrafi ten model ulepszyć, dodać coś nowego i sprawić, że nadal jest atrakcyjny. Lenovo dumnie twierdzi, że jest to najlżejszy i najsmuklejszy czternastocalowy ThinkPad w historii marki. No nie sposób się z tym nie zgodzić. Całość w tej wersji waży dziewięćset osiemdziesiąt sześć gramów, więc zasadniczo jest to sprzęt, który może nam pod silniejszy podmuch wiatru zrzucić ze stolika, więc to należy brać mimo wszystko pod uwagę. Do tego mamy czternastocalowy, nadal bardzo sensowny rozmiar ekranu, wyposażenie, którego, do którego nie sposób się y, przyczepić, świetne osiągi na baterii, ale nie wyprzedzajmy faktów po kolei. W nowym designie nadal mamy ten charakterystyczne wybrzuszenie na froncie klapy, w którym mamy ukryte kamerę, mikrofony i wszystkie inne potrzebne rzeczy do komunikacji. Natomiast dodatkowym bajerem jest to, że ułatwia to zdecydowanie otwieranie laptopa, chociaż waży on niecały kilogram, nadal jest to możliwe do zrobienia jednym palcem. Po zamknięciu sprzęt ma bardzo ładne i zgrabnie wyglądające między piętnaście a siedemnaście milimetrów grubości, co w połączeniu z tak lekką wagą sprawia, że no możemy z tym sprzętem podróżować zawsze i wszędzie i nie będzie on nam zawadzał. Zgodnie z tradycją pokrywę wzmocniło włókno węglowe, więc ten element, chociaż jest niezwykle smukły, to do tego bardzo wytrzymały. Natomiast reszta kadłubka to stop magnezu, więc nic dziwnego, że przy tej lekkości i smukłości sprzęt nadal spełnia wszelkie military standard, które są wymagane od sprzętu biznesowego. Za co szczególnie należy pochwalić inżynierów Lenovo, to fakt, że udało im się zachować przy tej smukłości kadłubka bardzo sensowny wybór portów. Oczywiście najważniejsze są dwa Thunderbolty umieszczone z tej strony, z których jeden będzie nam służył do podłączenia zasilacza. Natomiast oprócz tego mamy tu nadal pełnowymiarowe H D M I i dwa duże U S B-ki oraz port audio, więc zasadniczo pod względem możliwości podłączania urządzeń nie ma tu większych problemów. Pod względem konfiguracyjnym wyborów jest mnóstwo. Zasadniczo trzynastka jest oparta na drugiej serii procesorów Core Ultra od Intela, czyli tych rozwiązań, które wspierają już rozwiązania oparte o sztuczną inteligencję na lokalnym sprzęcie. Do tego od szesnastu do sześćdziesięciu czterech gigabajtów pamięci, przy czym jest to pamięć wlutowana, więc pamiętajmy, że musimy się zdecydować na dzień dobry, jaką tą wielkość pamięci będziemy mieli w, do dyspozycji. A do tego dysk S S D M dwa w standardzie P C I Express cztery zero lub pięć zero, zależy od tego, na jaką wersję procesora się zdecydujemy. E, więc jeżeli chodzi o konfiguracyjne, możliwości konfiguracyjne, naprawdę nie sposób tu na cokolwiek narzekać. I finalnie do tego zintegrowany z procesorem układ graficzny Intel. W najlepszych modelach będzie to Intel Arc, a więc rozwiązanie, które oferuje już całkiem przyzwoitą, e, wydajność i można się pokusić o to, żeby odpalić na tym trochę starszych gierek. czternastocalową matrycę, czyli moim zdaniem wciąż najlepszy kompromis między wygodą pracy a wygodą podróżowania, możemy wybrać w dwóch wersjach. Wybrać możemy między I P S-em o rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc dwieście albo matrycą O L E D o rozdzielczości dwa osiem K. Oczywiście w przypadku matrycy O L E D możemy liczyć na nieskończony kontrast, genialną głębię czerni oraz świetnie odwzorowane kolory, więc w tym modelu będziemy mogli nawet pokusić się o jakieś profesjonalne, mm, prace graficzne. W przypadku obu matryc możemy wybierać między wersją dotykową lub bez wsparcia dla tego jej obsługi. Jak już wspominałem, w tym charakterystycznym wybrzuszeniu na górze krawędzi znajdziemy, mm, kamerkę w wersji jeden megapiksel lub osiem megapikseli, w zależności od wybranej wersji, e, ze wsparciem dla rozpoznawania twarzy, e, i wykrywaniem użytkownika i do tego dwa mikrofony trzysta sześćdziesiąt stopni. Oczywiście zgodnie z najnowszymi standardami kamerka ma przesłonę prywatności, dzięki której możemy zabezpieczyć się przed ewentualnym podglądactwem. A o obsługę wideokonferencji lub ewentualnie jakichś multimediów, które będziemy tutaj odtwarzać, e, dbają dwa całkiem przyzwoite, mm, głośniki dwuwatowe, które wspiera oprogramowanie Dolby Atmos. To wszystko sprawdza się w praktyce naprawdę zacnie. Oczywiście w ThinkPadzie nie mogło zabraknąć świetnej klawiatury wyspowej i taka jak zwykle trafiła do tego modelu. Nie przejmujcie się układem tej, którą widzicie, to mm, po prostu wersja przygotowana nie na nasz rynek. W Polsce będziemy mieli oczywiście klasyczny układ QWERTY. Klawiatura też przeszła, mm, drobny lifting, czy raczej upgrade. Klawisze nadal są odpowiednio dużej wielkości i mają fajnie wyprofilowany kształt, dzięki czemu dobrze się na nich pisze bezwzrokowo, a do tego jest oczywiście podświetlana na biało. Ich skok jest odpowiednio dobrze wyczuwalny, choć mam wrażenie, że trochę płytszy niż było to parę modeli, mm, temu. Natomiast bardzo sprężysta praca mechanizmu dobrze się spisuje pod palcami i zasadniczo komfort pisania naprawdę trzyma tu nadal bardzo wysoki poziom. Nie zabrakło także klasycznego czerwonego łebka TrackPointa, natomiast dosyć oryginalnie prezentują się w tej chwili opcje związane z touchpadem. Wybrać bowiem możemy między klasycznym touchpadem z trzema wydzielonymi fizycznymi przyciskami, które są przypisane do TrackPointa, bądź wersję haptyczną, czyli nieklikalną, która tą klikalność doskonale symuluje, wykonaną z wysokiej jakości szkła, które też spisuje się przy pracy całkiem nieźle. W obu przypadkach rozmiar tego dodatku jest odpowiednio duży, więc nawigowanie po pulpicie nie powinno sprawiać większego problemu. Oczywiście urządzenia w obu wersjach wspierają też Windowsowe gesty. W biznesowym ultrabooku tej klasy nie mogło też zabraknąć opcji zabezpieczeń. I oczywiście tutaj też niczego nie będzie nam brakować. O biometryczną identyfikację mm, użytkownika zadba rozpoznawanie twarzy w kamerce bądź czytnik linii papilarnych. Natomiast dane przechowywane na wbudowanym nośniku zabezpieczy nam moduł szyfrujący T P M, a do tego możemy liczyć także na obsługę dysków samoszyfrujących Opal. Do tego nie zabrakło zabezpieczeń software'owych, w tym wypadku jest to środowisko ThinkShield, w którym uwzględniono chociażby samoleczący się BIOS. Pod względem łączności także nie powinno nam tutaj niczego brakować. Oczywiście tak smukła konstrukcja wykluczyła obecność portu LAN, ale w razie czego możemy kupić dodatkowy dongiel, który podepniemy pod U S B C, czyli Thunderbolt cztery, i będziemy mieli także tą opcję pod ręką. Natomiast w kwestii łączności bezprzewodowej możemy liczyć na Wi-Fi w standardzie sześć E lub siedem, y, oczywiście także z obsługą Bluetooth, a ponadto jeżeli ktoś zawsze i wszędzie potrzebuje być online, jest, są też wersje z modemem cztery G lub pięć G. Testowany konfig wyposażony był w procesor Intel Core Ultra dwa pięć osiem V, e, czyli drugą generację rozwiązań właśnie z Ultra wspierających sztuczną inteligencję. E, jest to model ośmiordzeniowy i ośmiowątkowy. Paradoksalnie całkiem nieźle spisuje się w praktyce. Ten procesor sprawia, że komputer może się zarówno pochwalić bardzo dobrymi osiągami i świetnie sprawdza się przy biznesowych i nawet trochę ambitniejszych zadaniach, natomiast układ chłodzenia nie musi zbytnio się starać, żeby to wszystko wystudzić, więc sprzęt jest przy tym bardzo cichy. I zasadniczo jest to chyba najbardziej pozytywna zmiana, jaka nastąpiła w karbonach w ciągu ostatnich generacji. W końcu do tego ultrasmukłego kadłubka udało się dobrać na tyle łatwy w chłodzeniu procesor, który jest jednocześnie bardzo wydajny, że to wszystko doskonale się spina w jedną całość. Jedyną wadą tego rozwiązania jest fakt, że no, pamięć mamy wlutowaną, co niestety z racji smukłości tej konstrukcji musimy po prostu inżynierom Lenovo wybaczyć, więc pamiętajmy, że jeżeli będziemy się decydować na ten model, od razu wybierzmy sobie wersję z zapasem ramu na parę lat do przodu. Imponujące jest także to, że w tak smukłej obudowie inżynierom Lenovo udało się upchnąć baterię o pojemności pięćdziesięciu siedmiu watogodzin, co przekłada się na bardzo ładne czasy pracy na baterii. Przy typowych zadaniach, jakie będziemy realizować na tego typu sprzęcie, czyli pakiet biurowy, obsługa maili i tego typu atrakcje, możemy liczyć na około piętnaście do siedemnastu godzin pracy.
Więc jak na sprzęt o tak smukłej konstrukcji naprawdę jest tutaj za co Lenovo chwalić. Wypada więc przyznać, że ewolucja modelu X jeden Carbon wychodzi nadal znakomicie. Wciąż jest to najbardziej elitarny i najbardziej prestiżowy ultrabook biznesowy, jaki możemy dostać na rynku. Stylistycznie wygląda po prostu prześlicznie, jest leciutki, poręczny i ma świetne osiągi. Na wyposażeniu nie brakuje praktycznie żadnej opcji, która mogłaby być potrzebna, mm, aktywnemu biznesmenowi w dzisiejszych czasach. Jest modem, e, jest możliwość dokowania przez Thunderbolt, e, osiągi na baterii bardzo ładnie się prezentują. Do tego O L E D w opcji do sześćdziesięciu czterech gigabajtów pamięci, jest w czym wybierać. Z mojej strony to na dzisiaj, mm, wszystko. Przypominam, że pełną recenzję tego modelu znajdziecie na naszej TechSetterowej stronie, link w opisie filmu i pamiętajcie także o subskrybowaniu naszego kanału i lajkowaniu naszych materiałów, dzięki czemu będziemy mieli zawsze motywację do tego, żeby tworzyć coś nowego. Na dziś to wszystko, dzięki i do zobaczenia.